Resident Evil 2.
Witajcie, spragnieni wiedzy rezydenci. Dziś bierzemy na warsztat całkowicie poboczną, drugoplanową postać, lecz odgrywającą pierwsze skrzypce w naszym filmie. Marvin Branagh pokazał nam się na krótko w Resident Evil 2, lecz zyskał sympatię wielu graczy i wbrew pozorom był bardzo istotną personą dla fabuły drugiej części. Dziś prześledzimy jego losy oraz zapodamy kilka ciekawostek związanych z owym panem. Pragniemy zaznaczyć, że w tym materiale bazujemy głównie na Marvinie z Resident Evil 2 Remake, lecz pojawią się nawiązania do oryginału oraz pozostałych części. Jak zawsze pamiętajcie, aby polajkować film oraz zachęcamy do komentarza. Marvin był funkcjonariuszem na posterunku policji, lecz przeszłości oraz życia osobistego sprzed wydarzeń w Raccoon oraz jego służby nie znamy. Wiemy na pewno, że czarnoskóry mężczyzna zajmował wysokie stanowisko, był przełożonym Leona oraz ostatnią decyzyjną osobą podczas epidemii zombie na Raccoon Police Department. Spotykamy go w dość gwałtownej sytuacji, gdyż to on ratuje naszego bohatera od pogryzienia przez zombie. Lecz dzięki Resident Evil Outbreak wiemy, co dokładnie działo się z Marvinem na kilka dni i godzin wcześniej. Daje to nam alternatywne spojrzenie na całą sytuację. Pomijając rozbieżności praktyczne, możemy fabularnie ułożyć wszystko w jedną spójną całość.
Attention everyone. Due to the riots in progress, this area will be closed off soon. Please proceed to this checkpoint immediately. If you do not leave the area in time, we cannot guarantee your safety.
24 września Marvin objął dowodzenie nad resztkami policjantów po śmierci Raymonda Douglasa, który zarządzał ewakuacją setek cywili z zarażonego miasta oraz był zastępcą szefa policji w Raccoon.
You startled me. I'm surprised you're still alive. The whole city's a war zone. We need all the help we can get.
27 września po utracie większej części posterunku oraz oddziału SWAT i inwazji zmasowanej ilości zombie na komisariat, Marvin wraz z kilkoma towarzyszami podjął decyzję o ucieczce. Podczas przeszukiwań odkryto tajne przejście prowadzące do kanałów.
This place back when it was an art museum.
There should be a ventilation tunnel underground.
And that'll get us out of here?
It should.
Kilka osób nimi uciekło, ale niestety wielu poniosło śmierć, a sam Marvin został poważnie raniony i zarażony wirusem T. Wiedząc, że nie ma już dla niego ratunku, schronił się w jednym z pomieszczeń. Wyczerpany stracił przytomność, ale wciąż żył.
I'm not dead yet.
W poniedziałkowy wieczór na posterunek policji przybyła po swoje wyposażenie oficer Stars Jill Valentine. Podczas eksploracji natknęła się na wciąż nieprzytomnego Marvina, lecz widząc, w jak opłakanym stanie się znajduje, zostawiła go na pewną śmierć, gdyż przez pogryzienia uznała, że nie ma już dla niego ratunku.
Marvin Branagh.
Leon Kennedy. There was another officer. I couldn't.
Here. <clears throat> I'm sure you did what you could, Leon.
Do 29 września na posterunku pozostało już tylko kilkoro policjantów. Pomimo trudności tej nocy przybył także na miejsce Leon Scott Kennedy wraz z Claire Redfield. Marvin ostrzegł ich, że w komisariacie roi się od nieumarłych i jak najszybciej powinni opuścić miasto.
If you see one of those things, no matter who they were, you can't hesitate. Take them out if you can, or you run.
W niedługim czasie po uporaniu się z otwarciem przejścia do kanałów, bohaterowie zaoferowali pomoc Marvinowi, lecz ten stanowczo odmówił, czując, że wirus go zabija, a on sam nie może już dłużej się kontrolować.
Look, we can still make it out of here together. If you just give me...
It's too late. I tried, Leon, but I couldn't stop it. We can't let this thing spread. It's on you now. Just go.
I understand.
Niedługo po tym zmienił się w zombie.
Marvin! Oh, no. Damn it!
I'll stop this, Lieutenant. I promise.
A teraz kilka ciekawostek, rezydenci, specjalnie dla Was. Marvin po przemianie w zombie wydaje się szybszy od pozostałych przeciwników w grze, ale dalej możemy go zabić jednym celnym strzałem w głowę, tak samo jak pozostałe zombie. W Resident Evil Outbreak File 2 Marvin pojawił się jako bohater niezależny. Pomagał on nam walczyć z zombie przy głównej bramie podczas samego finału. W pierwotnej wersji Resident Evil 2, zwanej teraz Resident Evil 1.5, Marvin miał być istotną postacią, gdzie Leon miał poszukiwać dla niego w podziemnym laboratorium szczepionki przeciw wirusowi. W Resident Evil 2 Remake owej postaci poświęcono więcej uwagi i tym samym nasi bohaterowie wchodzą w większą interakcję z owym oficerem. Pojawił się na chwilę także w minigrze do Resident Evil 3 Nemesis. Marvin istotnie jest kluczową postacią w serii, przynajmniej dla Leona oraz samego gracza. Jest niczym jego mentor oraz ktoś, kto uświadomił mu, w jak ogromnym zagrożeniu się znajduje. Ostatnia osoba w piekle, która podaje mu pomocną dłoń. Pomimo tego, że Marvin umiera tragicznie, my wspominamy go z sympatią. Twardy facet, lider, który walczy do samego końca o każdego. Napiszcie śmiało w komentarzach, jak wy przeżyliście ostatnie spotkanie z policjantem, a my zapraszamy co każdą sobotę o godzinie 18 na kolejny materiał z serii Resident Evil. Jeśli jeszcze nie oglądaliście poprzednich filmów, odsyłamy do playlisty na naszym kanale. Trzymajcie się mocno, do usłyszenia, rezydenci, hej!
Wszędzie martwa pustka, brak tu ludzkich żywych słów. W oddali krwawa uczta, oni czują głód. Wybiła godzina, zaczęły się żniwa, śmieciarmio tutaj przybyła. Żywe trupy na nas syła, ludzkości już czas przemija. Tak trupy nie jedzą chleba, ej, ej, mojego mięsa im trzeba.
I won't let you down, Marvin.